Słucham?
Przepraszam, kto teraz odbiera telefon?
Nie wiem.
Ja przed chwilą dzwoniłem jakieś 10 minut temu.
No, proszę pana, nie wysłałem tam patrolu, ponieważ to jest interwencja bezzasadna. Policja nie jest.
A dlaczego to jest bezzasadne, jeśli są ograniczone moje prawa? Każdy ma prawo do sądu, zgadza się? Zostałem niewpuszczony. Sprawa jest u was zgłoszona. Byłem 2 tygodnie temu.
No i co?
No, śledztwo trwa.
Proszę pana, bezzasadna jest ta sprawa, nie wysłałem tam patrolu.
A dlaczego pan twierdzi, że jest bezzasadna?
Bo ochroniarz ma prawo pana nie wpuścić do obiektu.
A na jakiej podstawie, proszę mi powiedzieć?
Nie, nie mam pojęcia, nie chcę. Poszuka pan sobie w internecie, nie?
No poszukałem i nie ma takiego prawa robić, no.
Coś jeszcze?
Tak, czy to pan jest nadkomisarzem, tak? To są pana dane?
Nie, jestem młodszym aspirantem.
A pana dane chciałbym. A nie, to mi nic nie mówi.
692093. No i nie musi. Do widzenia panu.
A przepraszam pana przełożony? Halo, może się pan nie odwracać do mnie? Ja chciałbym z pana przełożonym porozmawiać. Halo? Czy tak w Kwidzynie panowie sprawy załatwiacie?